Siemanko, witam Was ponownie. 10 listopada, jest koło 23. Czas na recenzję KW-2. Zanim przejdziemy do niej, chciałbym Was prosić o jedną rzecz. Jak widzicie, troszeczkę zmieniłem tutaj wystrój. Bardziej polski. Jak wiecie, jutro jest 11 listopada, 98. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Chciałbym Was zaprosić do refleksji, do uczczenia jakoś tego święta. Nie chcę oczywiście robić polityki tutaj na kanale. Każdy wie, co się dzieje w tym kraju, jak funkcjonuje. Jutro też różnego rodzaju są marsze, demonstracje. Nie porywajcie się na policję czy na coś. Bardziej pomyślcie w głębi duszy, spokojnie, jak możecie pomóc, co zrobić. Część z Was pewnie już głosuje. Wybierajcie dobrze, kierujcie się sercem i głową. To jest nasz kraj. Nasi ojcowie o niego walczyli. Nie pozwólmy mu umrzeć. Tutaj niedawnym przykładem, znaczy no niedawnym, najbliżej naszemu sercu, bo to w tamtym wieku, XX, mamy teraz XXI, symbol kotwicy, symbol Powstania Warszawskiego. Pomyślcie, co możecie zmienić. Kierujcie się sercem i umysłem. Jeszcze raz. A teraz przechodzimy do recenzji KW-2. Proszę, mamy instrukcję, bardzo ładną. Tym razem niepogiętą, bardzo fajnie. Jeden woreczek, drugi i trzeci. Kawusia. To co? Przystępujemy do składania. Oczywiście zrobimy progresy najpierw po pierwszym woreczku, potem po pierwszym i drugim, na końcu trzecim i przedstawimy wady, zalety oraz Wam trochę opowiem o tym oto czołgu. Bo tak naprawdę to było dosyć dziwne posunięcie Rosjan budując go, ale też miał bardzo ważne zalety. Widzimy się za chwilę. No to tak się prezentuje po pierwszym woreczku nasz KW-2.
Tu mamy jeden klocek z nadrukiem, tutaj drugi. Jest to nadruk, który pokazuje nam, że tu jest właz. Najprawdopodobniej dla radiooperatora, który obsługiwał ten oto KM. Najwyraźniej chyba był, jak dobrze pamiętam, był to DP-28. Kolejnym ciekawym klockiem, jak zawsze, jest silnik. Ach, brak paznokci, dziewczyny mają lepiej. Proszę. Jak zwykle to u mnie będzie kolor amelinowy. Mówicie, tego się nie pomaluje. Raz, dwa, trzy i cztery klocki. Cztery klocki mamy, które dali nam w zapasie, jakby się coś stało. Osiowe, fajnie. No i jeden taki uchwycik. To co? Miałem wam powiedzieć co nieco o nim. Moim zdaniem czołg idealny do przełamywania linii, ufortyfikowanych linii nieprzyjaciela. Na przykład jego chrztem bojowym była bitwa z Finami, gdzie niestety dla generałów radzieckich, bo niestety nie przeżyli, bo Stalin ich wykończył. Przegrali bitwę obronną, znaczy przepraszam, atakując, a wygrali Finowie bitwę obronną. KW-2 miał służyć do przełamania linii Mannerheima, dlatego miał potężną wieżę. Tak, bardzo potężną w środowisku takim jak moje, czyli rekonstruktorskim. Nazywamy to budą dla psa, bo jakby nie patrzeć, ten czołg, ten potężny czołg miał w sobie to coś, że jego całe podwozie było naprawdę potężne, ale wieża była lekka. Wsadzona tam maksymalna armata kalibru 152 mm, która strzelała pociskami odłamkowo burzącymi. A co jest najlepsze, jak jechał ten czołg, prawda, i chciał strzelić, to niestety ta wieża odpadała mu do tyłu. To co, bierzemy się za drugi woreczek, lecimy dalej. Tutaj po drugim naszym woreczku jest to wieża. Kolejny fajny klocek z nadrukiem.
Cztery ogniwa gąsienic, kolejny klocek zapasowy. Pozwólcie, że wezmę sobie łyk kawy. Ach, dobra. <coughs> Tak. No to będzie wyglądało mniej więcej coś takiego. Na koniec porównamy sobie czołg ten KW-2 z T-34 z bitwy o Berlin. To co, lecimy z trzecim woreczkiem, ostatnim. Tak, są trzy woreczki. Jak widać mamy 56 krok, a ich jest, jak pamiętam, 71. Po trzecim woreczku to są nasze części zapasowe. Odkładamy na miejsce. Tak wygląda nasz KW-2. Słychać, jak pięknie się toczy. Tu mamy dowódcę radzieckiego. Pistolet tetetka. Jak zwykle lornetka. Działo się obraca, czyli przepraszam, podnosił i opada. Mamy tutaj karabin ruszający się. Z tyłu drzwiczki do ładowania pocisków oraz mały obronny też karabin maszynowy. Tutaj w instrukcji mamy skład, jaki był ogólnie. Mamy dowódcę, ładowniczego, przepraszam, celowniczego, kierowcę, radiooperatora i dwóch ładowniczych. Ładna grafika. Tutaj mamy wersję z World of Tanks wziętą. Jak widać, podstawowa wieża, jak gracie. Troszeczkę z serii tej. Mam headserka, bardzo fajny. Odkładamy instrukcję. Dobra. Tu mamy naklejki. Jest rudy, więc nie będę kupował od Kobi tego rudego. Tak samo 76 też nie będę, bo mam oba te dwa czołgi. No i tutaj mamy porównanie KV1, znaczy KW-2 i nasz T-34 z bitwą Berlin. Poczekam na ISA drugiego, jak mi przyjdzie. Będzie drugi zestaw naklejek. No i nakleimy.
I nasz rudy będzie bardzo fajnie wyglądał. Jak widać, troszeczkę KV-2 jest większe. No ale wieżyczka też, jak widać, jest o wiele większa. Odkładamy, panu podziękujemy. Powiem wam, że bardzo fajny ten czołg. Będzie pięknie się prezentować. Aj, coś się zacina. Trzeba będzie dopiąć klocki. Coś czuję. Tutaj myślałem, że będą kolejne klocki, ale się okazało, że nie będzie. No to co? Możemy pomyśleć, że on dostał gdzieś tutaj i stracił te dwie części. Ale naprawdę, no powiem wam, że jestem zaskoczony. Bardzo fajnie się tym będzie bawić. Powiedzmy bawić, budować dioramy. A tak to wląduje na półce. Ech, gdzie by cię tu postawić? No nic, na razie tutaj. Jeszcze raz zapraszam Was do wzięcia jutro udziału w obchodach. Nie w demonstracjach, a w obchodach 11 listopada. Za dwa lata będzie już 100. rocznica. Będzie co świętować. To chyba wszystko, nie? Trzymajcie się. Hejos!